Wyźrał, spokojna zielona miejscowość w gminie Brzeźnica. To tutaj znajduje się dom z ogromnym potencjałem, idealny dla osób, które szukają przestrzeni i możliwości własnej aranżacji. Działka o powierzchni ponad siedemnastu arów, w całości budowlana, ustawna, z pięknym południowym nachyleniem. To miejsce daje szerokie możliwości zagospodarowania. Dom o powierzchni stu pięćdziesięciu pięciu metrów kwadratowych oraz dodatkowe około dziewięćdziesięciometrowe poddasze do adaptacji, a obok budynek gospodarczy idealny na garaż, pracownię lub prywatny warsztat. W środku funkcjonalny układ trzech kondygnacji. Piętro, które wymaga jedynie lekkiego odświeżenia, oferuje jasną kuchnię, przestronny salon z balkonem, sypialnię i łazienkę. Przyziemie przeznaczone do generalnego remontu daje możliwość stworzenia dodatkowej części mieszkalnej z osobnym wejściem lub strefy hobby. Poddasze to otwarta przestrzeń około dziewięćdziesięciu metrów, idealne miejsce na drugą strefę dzienną, prywatny gabinet, studio lub klimatyczne sypialnie. Wyźrał oferuje szybki dojazd do Brzeźnicy, Wadowic i Krakowa. W pobliżu znajdziesz sklep, szkołę, przedszkole i stację kolejową, co sprawia, że lokalizacja łączy wygodę z prywatnością. Jeśli szukasz miejsca z potencjałem, przestrzenią i możliwościami, zadzwoń i umów się na prezentację.